Hej, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale, a w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na takie przygotowanie na nowy miesiąc. Dzisiaj jest 1 sierpień, godzina 12 i jestem gotowa. Trochę się przygotowałam, żeby nie wyglądać jak jakiś trup. Mam wyprostowane włosy, bo wczoraj z mamą kupiłam nową prostownicę, bo zepsuła nam się, którą miałyśmy 9 lat. I sobie wypróbowałam. Jest fajna. I jestem lekko pomalowana, bo po prostu tak czułam, że chcę się dzisiaj pomalować i mam na sobie rzęsy, korektor, rozświetlacz i żel do brwi. Więc w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na takie mentalne i fizyczne przygotowanie na nowy miesiąc. Planuję sobie wypisać cele na nowy miesiąc w dzienniku, też odhaczyć poprzednie cele z lipca. Chcę też trochę ogarnąć pokój, umyć pędzle, umyć gąbeczki, poćwiczyć. Chcę coś zrobić fajnego do jedzenia, coś zdrowszego niż jakieś takie normalne obiady. I zadbać o siebie, zrobimy sobie self-care, coś sobie wieczorem oglądnę. No i po prostu przejdziemy przez to razem, więc mam nadzieję, że też się przygotujecie na nowy miesiąc, tak? Bo nowy miesiąc, nowe cele, lecimy. Więc wróciłam z zakupów i pokażę Wam teraz, co kupiłam. Kupiłam parę fajnych rzeczy na promocji. Zacznijmy sobie od żelu do brwi z Nyxa. Ja już go kiedyś miałam, on jest fajny, a mi się skończył żel, a w sumie nie skończył, tylko ja go zepsułam. Więc wzięłam, że sobie sprawię nowy. Więc mamy taki z Nyxa. Dwie maseczki, jedna z kwasem hialuronowym, druga z niacynamidem. Serum do włosów była na promocji za 3 zł, jakoś coś w tym stylu. Dalej mamy kwas hialuronowy 2%. Płatki do oczu z Isany. Czuję się slay w takich lookach.
Założę sobie kolczyki, bo lubię nosić po prostu kolczyki. W ciągu dnia ogólnie jak jestem w domu, to nie noszę, ale skoro nagrywamy, to sobie założę. Done. Poukładałam sobie tutaj moje serum. Właśnie ostatnio kupiłam nowe serum hialuronowy. Jest bardzo fajny, już po pierwszym nawet użyciu zobaczyłam efekty, a ostatnio miałam jeszcze serum z ceramidami, które też super pomaga na odbudowę bariery hydrolipidowej. I to serum również. Obydwa są, a nie, jedno z Eveline, a drugie z Bielendy. Tworzę sobie okno na oścież, żeby mi przewiało przez to, że jest deszcz. Żebym miała trochę świeżego powietrza. Wczoraj kupowałam te, ale odcinek z jakby zakupami back to school, bo i tak on jeszcze nie jest skończony, bo jak wiecie, no to nie jest liczba zeszytów chyba na nowy rok, <laughs> tylko powinno być ich trochę więcej, więc jeszcze odcinek back to school jeszcze musicie trochę poczekać, ale się wszystko tworzy, więc fajnie. Zacznijmy sobie może od celi. Ja jestem osobą, która co miesiąc zapisuje sobie cele na miesiąc nowy, żeby po prostu wiedzieć, co chcę osiągnąć w danym miesiącu, nad czym chcę popracować, co już mam na przykład praktycznie dopracowane, ale jeszcze czegoś brakuje. I robiłam sobie takie cele w lipcu i było ich, policzmy to, 9. Miałam 9 celi, więc teraz sobie po prostu odhaczę to, co wyszło, to, co nie. I zaraz wracam. Okej, więc ja sobie już odhaczyłam wszystko i z tych 9 rzeczy zrobiłam 7, powiedzmy, że może nawet nie do końca, ale w jakimś stopniu mi wyszły. Więc teraz to, co mi nie wyszło lub to, co chcę dopracować, wpisuję sobie na August Goals. Zmieniłam kadr, bo tu mi będzie chyba trochę lepiej. Więc wpisuję sobie August Goals, ale jeśli nie wiecie na przykład nad czym chcecie popracować, to możecie sobie poszukać na Pinterestie i wpisać na przykład Motivation Goals i mogą tam być na przykład pytanka, na które możecie podpowiadać. Czyli sobie piszę na górze, napiszemy sobie różowym kolorem August Goals i zaraz do Was wracam. Idziemy zrobić coś do jedzenia i zrobimy sobie chyba makaron ze szpinakiem.
Mamy makaron ze szpinakiem. Zrobiłam kokardki i dołożyłam sobie do tego jeszcze ser tarty i będę sobie chillować, włączę coś sobie do oglądania i będę zajadać.
Odejście Louiego i Kayliszy uświadomiło mi, że mogę stracić Flawię.
Teraz przyszedł czas na umycie tych pędzli, przynajmniej tych takich najważniejszych, ale wyglądają już tragicznie. I umyję sobie też, te gąbeczki są nowe, więc tylko je lekko nawilżę wodą, a tutaj jest stara, którą już trzeba domyć. Więc lecimy umyć.
Przebrałam bluzkę na top, bo jest za gorąco w pokoju, a to i tak dziwne, bo mam otwarte okna, ale jest dosyć ciepło, a będziemy sprzątać w pokoju, ponieważ rozpocząć nowy miesiąc z czystym pokojem, przynajmniej na zewnątrz czystym. Chociaż ogólnie w szafkach i w toaletce i w biurkach nie jest źle. I w szafie staram się mieć na bieżąco w miarę jakiś porządek, ale możemy sobie powycierać stoliki, biurka, parapety, bo to się przyda im na pewno. Więc zapraszam Was na sprzątanie. Ładnie zaczęło świecić słońce. Uwielbiam zachody słońca. Jestem totalnie team zachody słońca niż wschody.
The bridge on caving, so now we let it all go free. Give me the thing, I make me rock and I can dance. Give me the thing, I make me. Since I've been with you. Too irresistible, yeah, that's for sure. So if I put your head where my eyes can't see.
Okej, więc oglądaliśmy teraz z rodzicami, z siostrą film i skończyliśmy właśnie. Jest 22:48, więc czas teraz na jakąś pielęgnację. Zmyłam sobie makijaż, umyłam się, mam oczyszczoną twarz i mam ochotę szczerze na jakąś maseczkę. I mam takie dwie. Ta jest jako krem, który się później zmywa. Jest to kwas hialuronowy. A tutaj mamy maseczkę w płachcie z niacynamidem. I się zastanawiam, którą zrobić. Ja stosuję niacynamid co 2 dni, więc wczoraj miałam kwas hialuronowy, więc myślę, że możemy sobie taką maseczkę właśnie zrobić. Akurat nagrywam filmik, więc po prostu coś ciekawszego niż zwykła pielęgnacja. Jeśli w ogóle chodzi o stan mojej cery, to aktualnie może się wydawać, że nie jest najlepiej, ale To dlatego, że ostatnio miałam dosyć często u siebie grilla, zapraszaliśmy gości, byłam na nocowaniu u przyjaciółki, więc nie jadłam za bardzo zdrowo, <laughs> że tak powiem. Ale ogólnie moja cera jest na dobrej drodze, więc się bardzo cieszę przed tym. Było już naprawdę fajnie, jak na mnie i na to, że mam trądzik, więc bardzo się cieszę. Wylałam na nowo olejek rycynowy, bo już mi się skończył. Okej, więc myślę, że możemy sobie przejść do maseczki. Ja tą maseczkę w ogóle kupiłam w Auchan i nigdy nie próbowałam jej. Jest to jakaś koreańska maseczka, więc jestem ciekawa, czy mi się sprawdzi. Założymy ją na około 15-20 minut. Chyba żeby piekła i by coś z nią było nie tak, więc bo akurat pierwszy raz ją testuję, tak jak mówię. I czekamy z tą maseczką 15 minut, nie pokazuje się, bo wygląda śmiesznie, ale no. Właśnie ściągnęłam maseczkę i teraz sobie zrobimy szybką pielęgnację już po tej maseczce, żeby mogła iść sobie odpoczywać już w łóżku, a później iść spać. Zaczynamy sobie od toniku z Bielendy, z Blue Matcha. Użyję sobie kremu prebiotycznego z Sorai. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętajcie, aby się przygotować na nowy miesiąc, nowy miesiąc, nowe możliwości i żeby się jak najlepiej nastawić, że będzie wszystko dobrze. Życzę Wam tego, żebyście mieli mega fajny ten miesiąc sierpień. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.